Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy Mega Paradiso i Classic Black 7, czyli coś z nowości. No ja ogólnie tak premier w pierwszy dzień nie drapię, bo widząc po kanałach to Lotto przyjęło taką zasadę, <laughs> że pierw wypuszcza pustaki, żeby zarobić w razie W na ewentualne wygrane. Także ja sobie premierki zawsze odpuszczę, bo w większości to zresztą kto ogląda, to widzi, jak to wygląda. Dobra, tutaj tylko siódemka do znalezienia. Nawet żadnego symbolu mnożącego nie ma, no ale trudno. No to szukamy siódemki, no. I tak to jest. No moim zdaniem, nie, że jak wychodzi albo wznowienie, albo jakaś nowa zdrapka, no to pierw na pierwszy rzut to Lotto wypuszcza same pustaki, żeby zarobić trochę hajsu na te ewentualne wygrane, co tam się komuś trafią, nie? No bo jakby też, no też prowadzą na stronie statystyki, tak jakby w pierwszy dzień, albo krótko po premierze dużo wygranych było, no to klienci mogliby nie kupować akurat tej zdrapki, tylko inną, no ale dobra. No taki mają system, także ja tam ogólnie premier nie drapię. No ale tu też nie ma nic, czyli jeszcze pustaki nie przeszły. Gdzie tutaj kontrolne mają? Tu jest H. Pochowali. Tutaj widziałem tylko jedno H. To gdzieś tu jest SB. Tak jest, także pusto. Czyli lecą na początku same pustaczki. No i teraz weźmiemy sobie Mega Paradiso. Nowość, tutaj jest symboli od groma. Ja sobie może po jednym będę drapać, bo już widzę awokado, już widzę ten tłum komentujących, co komentują, że coś się tam pominęło, coś ten. No wiadomo, że nikt nie jest idealny, zawsze się coś pominie, no ale bez przesady, nie? Od tego niektórzy to tak komentują z takimi emocjami, jakby to życie ludzkie od tego zależało. <laughs> No to zdarzy się, że się pominie, ale to są kontrolne i można sobie kontrolną sprawdzić i finito, nie? A oni, jeden pan, no tak znaczy się wnioskuje, że to pan po nazwie linku, To mi nawet powiedział, że najlepiej to bym przestała drapać, bo tyle pomijam tam w krzyżówkach czy w innych zdrapkach, tyle pominam, że najlepiej to niech mam sobie odpuścić, <laughs> nie? No także można się pośmiać trochę. Co my tu mamy? Żółwie. Tu był żółw, tu jest żółw. No można się trochę pośmiać, ale mówię, no niektórzy to tak podchodzą do tego, jakby życie ludzkie od tego zależało, że ktoś zdrapie jakąś literkę, czy jakiś symbol, czy nie zdrapie. No bez przesady, nie no ludzie. Tak mówię, no tak depresyjnego społeczeństwa to jeszcze i problematycznego to jeszcze nie spotkałam, nie? Także bardzo dziękuję za te życiowe rady, ale ja drapię po swojemu, też mówię, piszę cały czas, że jak komuś się nie podoba, to nie musi przecież oglądać, ja nie zmuszam, nie? No ja wiem, że dużo jest, to jest kiwi, dużo jest takich specjalistów, profesjonalistów, że oni to wiadomo, że oni wszystko robią najlepiej, tylko najlepsze jest to, że oni sami sobą nic nie pokazują, ale drugiego komentować to pierwsi, nie? Ale no cóż, no taka natura chyba Polaka, no nie wszystkich, bo ja tak nie mam, ja jak sobie obejrzę jakiś filmik i widzę, że coś tam jest pominięte, no to już od razu nie lecę z komentarzem, o, bo to pominęłaś, że ten... Jedna pani to mi mówi, że nawet nie chce jej się oglądać, jak tak pomijam. <laughs> Ja mówię, no droga wolna, drzwi otwarte, to bardzo, bardzo szeroko jeszcze, nie? Także no, nie współczuję, powiem szczerze, że współczuję tym ludziom, jak mają takie problemy i takimi głupotami, za przeproszeniem, się przejmują. Bo mówię, można symbolu nie zdrapać, zdarza się, że się nie zdrapie, <laughs> ale to od tego są kontrolne, no. Jakby była główna, albo jakieś takie większa wygrana, to by było widać, że coś się dzieje na tej zdrapce, bo jak się tam jedną czy dwa symbole nie zdrapie, no to bez przesady, ale jakby była jakaś większa wygrana, co by kontrolne było inne, no to już by było widać po tej zdrapce, że coś jest na rzeczy, ale jak nie ma, no to się zdrapie kontrolne i się zapomina o tej zdrapce, przechodzi się do kolejnej, a ludzie, mówię, z takimi emocjami masakra. No mówię, jakby to życie ludzkie od tego zależało, nie? Kurde. No mówię, no ja proponuję tym właśnie osobom, co tak właśnie nadgorliwie komentują, niech sami zaczną. Bo nie dość, że to nie jest tanie hobby, bo wiemy, jak wygląda gra z lotto, to jeszcze Jakieś, mówię, no zbędne komentarze, zresztą mnie to tam nie rusza, ja tam tylko się pośmieję. Ale mówię, brak słów, brak słów, jacy ludzie są niepoważni. Pióro, o, jakieś nowe piórko. No ale dobra, no mniejsza z tym, no tacy ludzie są i tacy będą, niektórzy się nie <laughs> zmieniają. No także, ale mówię, współczuję szczerze tym ludziom z tymi problemami, masakra. Jak ja bym miała takie problemy w życiu, to ja bym była szczęśliwym człowiekiem, naprawdę. Takimi pierdołami się przejmować, aż tak, aż tak, bo mówię, niektórzy z takimi emocjami piszą, że daj spokój. Masakra, ja bym zabiła kogoś, nie? No, nie mam <laughs> zamiaru, powiem szczerze, nie? No tu oczywiście pominięte, no zresztą na pewno coś pominę, to nie ma opcji, bo mówię, tyle tych symboli, to zdarza się coś pominąć. Ale mówię, mi to nie przeszkadza, bo sobie zdrapię kontrolne i będę widziała, o co chodzi. Zresztą później sobie rzucę okiem na tą zdrapkę. No, ale znając życie, to nawet jak się coś pominie, to większość tak jest pustych, to szkody nie ma dużej. Dobra, łódka. No, ciekawe te symbole, ciekawa ta zdrapeczka. No, lubię właśnie takie zdrapeczki, bo ja mówię, jak już się ma pieniądze wydawać, no to lepiej, żeby ta przyjemność i ta adrenalinka, czy się coś wygra, czy nie, to potrwała trochę dłużej niż jak się drapie tak na przykład tę siódemkę nowa poncho. A ciekawy symbol poncho. Żeby potrwało trochę dłużej, a nie tak od góry do dołu, no i już wiesz, masz albo nie masz, a tak to tutaj to można trochę się, tu jest to poncho chyba, tak. Można się trochę pobawić, nie? O, jest linia, uuu. Dwie dychy, ciekawe czy coś dołożymy, ale już jest fajnie. No ta wychodziła chyba 20, nie? Tak po premierach jak patrzyłam, no tak zdarzało się to takie. Wiadomo, że gdzieś ktoś trafi jakąś tam jedną z tych niższych wygranych, ale tak, żeby jakieś grubsze wygrane, to nie zauważyłam, także Lotto pierw, mówię, <laughs> musi zarobić na te ewentualne wygrane, co proponują. No a później jak zarobi, to ewentualnie może coś tam puszczą. Bo te główne to ja nie wiem, gdzie oni to mają, to chyba w sejfie gdzieś są. Trudno powiedzieć.
Taki system, no. Dobra, lecimy, bo to już będziemy nawet sprawnie idzie. Meduza. Już bliżej końca, ale coś jest, coś będzie. Meduza, meduza tylko jedna była? Taki symbol, tak, tylko jeden. A to co to jest? Później się najwyżej zdrapiemy. Mówię, nowe symbole to trzeba się trochę nauczyć. No wiadomo, raz drugi się podrapie, to już tam same będą w oko wpadać, a teraz to na razie można oczopląsu dostać od tych nowych symboli. Tu jeszcze rzeźba. Jeszcze coś z rzeźby. Nie ma. Dobra. To kończymy powoli tą miłą zabawę z lotto. Ośmiorniczka. Też po jednym. No tak po jednym to trochę biednie, ale co zrobisz? Ważne, że coś jest. Parasol. O kurde. Mamy drugą linię. I to 4 dychy. Masakra. Parasol, dobra. Tu jest jeszcze parasol. No tą drapkę to na pewno znaczy się to już... O kurde, to jest trzecia linia. To ile tu mamy? 80. A tu można wygrać 80? Można. Ale mamy jeszcze szansę do 100 wydobić. A co? Co sobie będziemy żałować, nie? Co to jest sombrero? Sombrero, gdzie to tu jest? Tu coś jest. Tu jest. Gdzieś jeszcze. To jest krewetka. I kapelusza już nie ma. No dobra, to ostatnia. Co my tu mamy? Mango. Czy mango nam coś pomoże? Tu jest mango chyba, tak? Tak. No, klapków nie było. Ale dobra, szukamy jeszcze mango. Tutaj jest cytryna, tu jest jakieś mango. Tu jest mango, ale nie było ananasa. I wsio. No ale ładnie, no wychodzi, że tu jest 20, tu jest 40, tu jest 20. No to 80. No nie mam pojęcia, jakie kontrolne są. Jotki na 8 dych. Nawet są takie kanały, co tam można sprawdzić kontrolną, ale to wiadomo, oni dopiero dodawają, jak ktoś wydrapie, nie? Bo tak to lotto chyba same, lotto samo z siebie nie podaje, jakie kontrolne są. No ale dobra, no elegancko, no to tu wychodzi, że jest 8 dych. Jeszcze sobie później sprawdzę, żeby nie przedłużać, no ale Tutaj jest pustak, no, na wkładu 38 dych, no to powiem szczerze elegancko, także wolę premierki nie drapać, wolę sobie później podrapać i się zdarzają też ładne wygrane, także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.